Halo, halo, dzień dobry, z tej strony ponownie ja, jak widać kolejne podejście do Omegi Shenrona. Ehm, I jest to moje drugie podejście do nagrania tego materiału, bo wcześniej mnie fantastycznie Blue Boysi zawiedli. I dosłownie ich zawód to rodziców, ale mniejsza z tym. Wchodzimy do eventu, tym razem jest to Final Trump Card i rotacje mi się ułożyły tak jak nie chciałem, super. Chociaż, chociaż nie, tek Zamasu mogę wywalić z rotacji i powinno być spoko. To powinno być jeszcze git. Także na początku niech sobie polecą te intra i support memory.
神が行えば善となることも、人が行えばこれ皆悪となり、罪となるのだ。
Okej. A niech support memory sobie poleci. Hmm, tak sobie pomyślałem. Active skill Blue Boysów tutaj będzie naprawdę mile widziany, to ten Vegito naprawdę tutaj będzie mógł pomóc mm, z dodge'em, z damage'em i w ogóle. Natomiast jeżeli chodzi o mm, Active Skilla Zamasu, sprawa wygląda trochę inaczej. No niestety nasz team, mój team, albo wasz, jak chcecie, jest głównie superclass. Mamy tylko dwie karty Extreme, a biorąc pod uwagę jego domaina, to superclass Enemies and Allies trzydzieści procent, więc to by było naprawdę niemile widziane. Ale z drugiej strony, jak tak popatrzeć, to ten domain byłby spoko. W sytuacji, gdzie w ostatniej fazie byłoby jakoś dużo ataków i po prostu nie miałbym karty na pierwszy slot. Bo tam wiadomo, Intech, no to tak się średnio lubią. A Zamasu w tym domainie nie dostaje damage'a. Hmm. Dobra, no zobaczymy, zobaczymy. Na razie jesteśmy jeszcze w pierwszej fazie, więc niech to będzie. A ja sobie jeszcze odpalę z ciekawości dane do tego stage'a, co on tam robi. Yy, o, Blue Boysi. <clears throat>
サイヤ人に限界などない。ああ、
Okej, jest intro. Eee, Zamasu wywaliłem z rotacji. Blue Boysi chce, żeby się coś tam nastakowali, ale... Mm, no tak... Z takimi orbami to się nie nastakuje niestety. Mhm. Dobra, wezmę tego jednego A G L orba, teraz te fizyczne spadną, A G L Zamasu dostanie swoją superkę. No i w dodatku G T Boysi będą mieć ponad osiemnaście ki. E, więc to powinno być spoko. A jeżeli chodzi o tego Omega, nie rób superki, nie rób superki, niech chociaż atak nastakują. Yy, dobra. Szokujący damage. A, sorry, jaki... Ucięła animację superki Zamasu. Okej, nie, niech będzie. Okej. Okay. No to dobra, jeżeli chodzi o tą fazę Omega Shenron, to nie może być stunowany, nie może być sealowany, może zrobić unik, co o dziwo zrobił już dwa razy, albo nawet i więcej. Tylko, że to jest mała szansa na ten unik. Wyłącza nam dodge'a. No i w dodatku ma redukcję obrażeń, chyba że jesteś kartą int, to wtedy wiadomo, robisz mm, tego damage'a zdecydowanie więcej. Yy, Okej, nie chcę tutaj jakoś szarżować, chociaż... Nie, dobra, na razie najważniejsze jest to, żeby ten Kaiku się dobrze podbudował, a Vegito na końcu, no... Tam jeszcze dostanie swoje ki z pasywki przy wykonywaniu superataku. Chłopie, ty masz siedem procent na dodge'a! Przynajmniej tak mi mówi... Nie mówi, bo strona nie mówi. Tak jest napisane na Dokkan Info. Jakim cudem on ma tyle dodge'a? Halo. No to będzie ciekawy run, to będzie ciekawe podejście. Okej. Coś tam zrobili superek, więc nie powinno to zadać dużo. <clears throat> mm. No tak. Oczywiście. Oh, shit, here we go again. Dobra. W następnej turze jeszcze tego tek nie pokonam. Ale mam teraz rotację, którą chciałem w postaci dwóch Zamasu. Blue Boysi stąd idą. I zostawię to w ten sposób. Tylko tak, żeby... Mm, Zamasu ma tutaj mnóstwo ki, to jest fantastyczne. Fusion Zamasu. No i w dodatku Blue Boysi teraz będą mieć full ki. Mam nadzieję, że superki w pierwszym slocie nie będzie, ponieważ chciałbym się na troszkę bardziej nastakować tym A G L Zamasu z E Z A oczywiście.
Także lower def to spoko. Jeszcze raz. Nice. Bo to już z tego powodu, że dostał wcześniej hita. I zobaczymy, czy się aktywuje z pasywki. Ok, z krytem, nice. No i pasywka oczywiście normal, bo jak żeby inaczej. Mm, a nasz te... O. Ciekawe, ile damage'a to zada. No... Bez przewagi typu, ale przytankował lepiej niż G T Boysi. U, tutaj nice. Tutaj ładnie damage wleciał. Okej. Okay. Blue Boysi tutaj pięć i pół. Mam nadzieję, że jak najwięcej tego damage'a zrobią i tych superek. Bo chciałbym mieć tak dowaloną y, rotację. Y, może nawet i nie rotację konkretną, tylko żeby w ostatniej fazie się ten Vegito odpalił, bo bo pokładam w nim nadzieję, bo jeżeli będzie powtórka tego, co było we wcześniejszym podejściu, co próbowałem nagrać, to będzie tragedia. A tamta powtórka... Mm, powtórka. Tamto nagrywanie wyglądało w taki sposób, że była druga faza. Druga faza jest y, S T R, więc y, no wiadomo, przewaga typu i te sprawy. Ale gnój jeden z drugim w sumie, bo to y, Vegeta i Goku y, dostawali po ile? sto, sto coś? sto czterdzieści, pięćdziesiąt? No, od stu do stu pięćdziesięciu koła z normala. Coś w tym stylu było. Także, no... Dobra, wtedy nie mieli jakoś nastakowanego defa, ale nie zmienia to faktu, że masakra. Także niech, niech tym razem się popiszą, niech tym razem się popiszą. W następnej fazie jest... Yy... Tfu, fazie, miałem na myśli turze. Jest yy, rotacja Zamasów i Vegito. A Vegito... Okej, tutaj elegancko, druga faza. A Vegito się właśnie transformuje, pięknie. I Vegito po Eza. Dobra. Czyli ma tutaj dodge'a. Czyli to jest bardzo dobre. Wywalam go serdecznie z rotacji. A G L Zamasu zostaje w pierwszym slocie. czterysta koła. Jakiś atak jest na początku. Bardzo możliwe, że to może być nawet i superka. E, chwilę, ile ma ta defa? sto sześćdziesiąt osiem. Mm. Dobra, postaram się zrobić Jak najwięcej ki u niego, ile? Boże, ja dalej mam go na sześćdziesiąt dziewięć procent, aż dziwne. Taka stara karta, a nie ma tego. Chociaż w sumie tak patrzeć, no to na te stare karty rocznicowe to ee, S T R, S S J cztery Goku nie mam na Rainbow. To samo z A G L Vegetą, co tam wyszedł razem z nim. Z trzy, trzy, trzeciej rocznicy Veg-, Vegito mm, mam na Rainbow i w sumie nawet na ponad Rainbow, bo jeszcze T U R K siedzi w boksie. A Gogeta chyba dalej mam na pięćdziesiąt pięć procent, tak mi się wydaje. E, Dodge. No o. No, dobra, prawie nic. osiemnaście milionów przez tego Zamasu. Wspaniale, jak ja lubię. Uff. Jeszcze additional, to może jeszcze jeden. No, do it, do it. <laughs> Oh, shit. Oh, shit. Damn! To jest po prostu, no mwale, to było cudne. No i tutaj wiadomo, yy, ten Vegito musi coś tam porobić tych superek, ale chyba tym razem wolałbym jakby mm, nie robił jakoś bardzo krytów. Dlatego zrobił. Yy, Okej. Mm, jeszcze raz. Okej. I zwykły atak. Nice. Dobra. Czyli jeszcze jedna rotacja jest. Ah, fuck. Zapomniałem o tym. Mm. czterysta dziewięćdziesiąt. Jakie wy mieliście te warunki do transformacji? Mm. Hmm. W następnej rotacji będzie ten Vegito. A standby'a chcę zostawić na później, ale tutaj... A. Hmm? Nie, no przecież w ten sposób mogę paść. Dobra, zostawiam w ten sposób. Zostawiam w ten sposób, wydaje mi się to najlepszym rozwiązaniem. Bo w Blue Boysach, Blue Boys, Blue Boysach, Blue Boysach, Boże, eee, w Blue Boysach nie pokładam jakiejś nadziei. O właśnie, bardzo dobrze uczyniłem, bardzo dobrze zrobiłem. Wyśmienicie. Dobra. Dobra, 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 dobra. Jeszcze z support itemka nie korzystałem, ponieważ będzie to na tą rotację.
Już sekundę. E, muszę sobie włączyć jakiś O S T w tle. E, jeszcze sekundę, tylko... A, fuck! Czemu się to tak pląta? Okej, już sekundę. E, pyk, pyk. Dobra. Oh shit, ci nie mają standby'a. Hmm. pięćset pięć koła. Dobra, użyję Wisa. Użyję Wisa, bo wydaje mi się to całkiem spoko opcją. I w ten sposób... O, o. Czy ja chcę polecić tak ofensywnie? Chyba chcę. Dobra, to sekundę. Jednak wracamy do dźwięku z gry i robimy Wiuska piorun szczelił Active Skill.
正義の光を我を撃て。悪を滅せぬ弱き神は不要なり。
Okej. Wisa wcześniej użyłem, więc yy, chyba w ten sposób to zrobię. To A O E na początku mi się bardzo nie podoba. Tutaj będę miał ci mnóstwo orbów, to trochę się podleczę. Dokładnie. I w dodatku dla G T Boysów. Czy ja chcę jeszcze jednego? Nie no, oni są na Rainbow i myślę, że dali radę. A jeżeli chodzi o standby'a... Mhm. Dobra. Spróbujemy, spróbujemy w ten sposób. Jak nie, to spróbuję tym samym teamem i, i wkleję nagrywkę z innego momentu, z innego podejścia. Okej. siedemnaście, nice. A wyobraźcie sobie, jakby tutaj był ten standby yy, właśnie G T Boysów. To by było potężne, to by było potężne. O, jeszcze wali kryty, pięknie. Mam nadzieję, że ten A G L się popisze. Additionalami, okej. Jeden gwarantowany, bo to standardowo ski. Drugi z jeden potencjala. Siądź, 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 siądź. Nie ma. Okej. Nie było triple superki. Czy tam double? Nie wiem, jak to działało. Double digits. Chyba... Nie, ten Zamasu dałby sobie radę. On by sobie dał radę. Z tą superką.
Ale ze względu na tego tek Zamasu wolałem mieć pewność, że przejdę dalej, ale... Czy to dałoby radę zrobić no item runa w takim przypadku? Jakby Blue Boysi mnie nie zjumali? Wydaje mi się, że tak. Czy ja w takie coś będę się bawić? Prawdopodobnie nie. Ale myślę, że kilka kart chciałbym sobie potestować w tym evencie, tylko że to... Yy... A, znowu! Shut the fuck up! Dobra, jest. Yy... A, c- c- znowu będzie. Cyk, cyk. Yy, włączam dźwięk, standby.
元気を、みんなの元気をくれ。このままじゃオラ死ねねえんだ。
頼むぜカカロット。俺に、この俺に力をくれ。お前ら、
Alright. Ja wiem, że tutaj jest Whis użyty, ale Vegeta tutaj nie będzie w stanie mm, dobrze tego wszystkiego przytankować. I w sumie... Mm, a, w ten sposób zostawię. Yy, I w sumie... Co tutaj mam więcej powiedzieć? No po prostu yy, ten standby mam nadzieję, że zada ogromne obrażenia. Yy, tylko fajnie by było, jakby jeszcze ten Kajku jeszcze, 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 jeszcze mm, by... Okej. Okay. By sobie zrobił superkę. Czy Vegeta przytankował tak samo jak Vegeta w standby'u? Okej. Okay. E, to Vegeta jeszcze... A nie, dobra, jeszcze jedno A O E, nieważne. I lecimy! Bomba na banie, kończymy balet, panowie. Aż się rozciągnę.
貴様の負けだ。
まだまだ死ねねえな。おめえをやっつけるまではな。宇宙のみんな、オラに元気を分けてくれ。サンキュー、宇宙のみんな。行くぜ。えい
Błagam skrytem. Bez kryta. Dobra. Vegito! Dzień dobry. Flow.
ほらよ、ベジータ。
くそ、いちじかん耐えてやる。俺はベジータとカカロットの合体、ベジットだ。そしてこれがベジットブル
Znowu ten super fragment. Vegito Blue. Okej. Uuu, shit. Myślałem, że będziesz miał więcej defa. Mm. Dobra, ciul. Yy, to nie ma być no item run, powtarzam to po raz kolejny, ale yy, wolę tak informować, żeby... Yy, czemu użył itemko? Co, no, korzystam, bo mogę. Można było wziąć yy, itemek na tego stage'a? Da się. Czy jest misja, żeby no item runa zrobić? Jeszcze nie. O ile w ogóle jest taka misja na japońsku chociażby? Chyba nie. Okej. I uwaga, uwaga. Trzymam kciuki, trzymam kciuki, żeby się odpalił. Dawaj. Ostatnio tego nie zrobiłeś, to zrób to teraz. Dawaj, dawaj. Nice, crit. Jeszcze raz. Let's go! Damage, damage, damage. Blow! A, bez kryta. Jeszcze raz. A, zwykły. No, myślałem, że będzie ten superko. Hmm. Dobra, czyżby Vegito wykończył? No, użyłem Whisa znowu. Więc yy, wcześniej się przekonaliśmy, że on potrafi to przytankować dokładnie. I uwaga, uwaga. Vegito sześć. No dobra, no to... No, wolałem nie ryzykować w kilku sytuacjach, więc yy, po prostu się nie nastakował odpowiednio. Ale chyba wykończy go. Chyba go wykończy, co nie? Nie, nie wykończy. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. To było za mało. To było za mało. Mhm. Dobra, natomiast... Yy, no, no. Czemu ja, czemu ja dzisiaj tak mówię natomiast? Natomiast, natomiast, ble, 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 ble. Za dużo, za dużo sprawozdań pisałem na studiach. Yy, dobra. Kończymy.
E, kto ma więcej na kółku? Uuu, uuu, u, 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 u. Oh shit. Dobra, niech friendy. Niech friendy wykończą. No i oto w ten sposób materiał może nie był najkrótszy. Taki by powiedział na mój kanał standardowy. Yy, bardzo bym powiedział standardowy materiał, gdzie te filmiki są w takim zakresie piętnaście dwadzieścia pięć minut, w zależności od y, showcase'a. No wiadomo, są niektóre dłuższe, niektóre krótsze, ale głównie w tym przedziale. Ale tutaj zapomniałem wyłączyć muzyki i prawdopodobnie mi za prawa, za prawa autorskie weźmie. A, shit. Tak, tak się skupiłem na tym, na stage'u, a nie na mm, gadaniu. E, gadaniu, na odwrót. Skupiłem się na stage'u i gadaniu, ale nie słuchałem, co się dzieje w Dokkanie. Hmm. Dobra, jak będą prawa autorskie, to chyba mi filmiku nie wywalą i tak jeszcze nie zarabiam z YouTube'a, bo nie mam jak. E, także e, dla mnie to nie ma problemu. Także e, dziękuję za oglądanie. Takim teamem właśnie e, sobie przeszliśmy e, stage'a z kategorii Final Trump Card, więc e, dziękuję za oglądanie. Widzimy się następnym razem. Życzę miłego dzionka, smacznej herbatki, obiadku, cokolwiek tam sobie konsumujecie e, przy oglądaniu i serdecznie Merry.